Cześć, witajcie na moim kanale i dzisiaj gramy w Brohewen. I dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i zamknijcie dzwoneczkiem i dajcie łapkę w górę. No, to już nie będę przedłużał, to możemy zaczynać. Widzowie, chciałem tylko powiedzieć, że to jest mój nowy zwierzaczek. Nazywa się Złoty Ninja. Złoty Ninja. Złoty Ninja Junior.
A możesz sobie tam rozdzielić, masz bliżej?
Widzowie, jeszcze kiedyś może zmienimy tej myszce, zmienimy nazwę. Kiedyś zmienimy nazwę. I widzicie, widzowie, zauważyliście, że zmieniłem strój na wakacyjny. No to nie będę przedłużała, to możemy już grać. No i w dzisiejszym odcinku, widzowie, teraz sobie pokażę wam. Będzie to prawdziwe sekrety na Brohewen. Naprawdę, widzowie, idziemy na pierwszy sekret.
Bo grzeczny mój.
Tutaj coś jest. Widzowie, nie tutaj. Nie tutaj. To jest w innym miejscu. Pojedziemy autem, widzowie. Dobra, motorem pojedziemy.
No trzymasz, jak na sześć.
Jest ciemno. Zobaczymy. Właśnie, czy jest o dom otwarty. O, jest kogoś dom. Włamiemy się do niego. Bo chcę tylko wam coś pokazać, widzowie. Jakieś tajemne
Taka blondynka, wiesz? Mówi, masz widzisz tą kobietę? Taka blondynka w angielskich okularach. Taka nie była gruba w ogóle, nie? Taka, no można powiedzieć, normalna. Mówi, jej mama 6 lat temu była taka. Jak jej spala, jak jej stało,
I patrzcie, to jest pierwsze nasze...
śmiali mnie, nie? Ja mówi, co, biega sobie biega, nie?
I codziennie przychodziła, biegała.
Widzicie? To jest safe.
Basen na wodzie biegało i mówiła do łóżka, Plusz.
A, żeby
Trzeba stąd wyjść. Biorę, widzowie, najłatwiejszy transport, że zginąć.
Tak? To nie pisałem sobie.
No i udało się.
Aha, no dobra, to ja tam zapłaciłam.
Dobra, to teraz znowu jedziemy. Może na motocyklu?
Cóż.
Dobra.
A wy nie rzuciliście siódemki? Bo jeszcze nie rzucałam.
A, to może ci położyłem wtedy.
No to położyłeś, bo ja nie rzucałam. Przed moim rzutem stawiam ten.
Gdzie my mieliśmy dalej iść?
5.
O. Chciałem wam, widzowie, pokazać, że tutaj wejdziemy. Gdzie jest samolot? Próbuję to naciskać.
Wchodzisz tu.
Kurde.
700.
Pojedziemy teraz sobie pod górkę, widzowie. Do takiego pewnego miejsca. W tym odcinku nie będziemy tylko robić tamtego,
4,
tylko jeszcze polecimy sobie nad miasto.
Robiłem to nie strzelić. Co zrobiłaś?
Gdzie to było? Dobra. O, chciałem tylko, widzowie, zeskoczyć. Widzowie, chciałem powiedzieć, że na tym kanale też będą odcinki z Brookhaven, które będzie, że rodziny mnie adoptowały.
Las?
Tylko poczekajcie, widzowie.
A, dobra, dobra.
A,
O, jest.
Ja wiesz, automatycznie.
dobra, dobra.
Lecimy!
Dobra.
Woohoo! Dobra.
No czekaj, nie wymieniam. Daj mi dwie.
O nie, teraz muszę do przodu i...
Nie, nie dwie.
No i udało się. I gdzie to było? Co to było za miejsce? O, wiem. Nie można tam się tepnąć.
Dobrze, widzowie.
I kupisz tu, gdzie? W Barwie?
Chcieliśmy się dzisiaj zapisać, ale nie.
Chciałem się, widzowie, polecieć z wami samolotem.
No.
Polecimy samolotem w tym odcinku.
Forma. Ósemka, też ósemkę ma.
O, jakiś bar.
Ale kazali mi się wstrzymać, bo przecież tak.
O, jest.
Pierwszy jest wyjazd, po drugie on jedzie do Warszawy, nie wiadomo, czy będzie mógł dojeżdżać do Jeżeli nie będzie mógł dojeżdżać, to są stracone pieniądze, a umowę podpisujesz na rok.
Dobra, idziemy.
Rozumiesz?
Lecimy. Polecimy sobie, widzowie, samolotem.
Aha.
No i dobrze, idziemy prosto.
Wzięłaś?
Wchodzimy do samolotu. No i sobie poleżymy.
Przez rok, no ale energy jest
Poleżymy sobie, la la la.
Bo Liza też tak powiedziała, używasz karty. Ty. Ja mówię, nie.
Ile płaciła za
Stówę, no przecież powiedziałam, że
Gdzie to jest? Ile to jest?
Wychodzimy? Bo coś się dzieje.
Tyś.
Co dzieje jest mój?
To jest na tej.
Tak, zamówię.
Dobra. Nie. A! No i kurde, walnąłem w ziemię.
Chyba 6 myśli
Nie o to chodzi. Co?
Teraz, widzowie, chciałem wam jeszcze pokazać taki hak. Próbuję go zrobić. Zrobi się mniejszy.
Które klatki sobie wykupował? Ja za 4 dni tam.
Nie działa.
Kamień do rwania.
To teraz, widzowie, się powiększymy do rozmiaru takiego co zawsze. No i teraz, o, teraz sobie po drodze zaśpiewamy wyruszam w dal, wyruszam w dal. Na początek płuca dwa i sercu miłość na dna. Wyruszam w dal, wyruszam w dal. Chociaż nie duży się z dojść do domu, może nudę dojść. Wyruszam w dal, wyruszam w dal. A.
Też nie mogę.
A.
Bo ma ten.
Co ja robię? Dobra, teraz idziemy. Góra, wyruszam w dal. Wyruszam w dal, wyruszam w dal. Mam na początek płuca dwa, w sercu miłość na mnie da. Wyruszam w dal. Dobra, wychodzę. Wiem, co ja zrobię.
Wchodzisz z północy, nie?
Tu wejść.
Tak próbowałam jak ta piątka.
Witamy! Woo! A czego? Teraz na koniec, widzowie, sobie zaśpiewamy. Zaśpiewamy sobie Wyruszam w dal. Zaczynamy. Wyruszam w dal, wyruszam w dal. Mam na początek płuca dwa i sercu miłość na mnie zna. Ruszam w dal, wyruszam w dal. Noży jestem dojść do domu, w końcu muszę dojść. Ruszam w dal, wyruszam w dal. Choć mi żołądku się przelewa do Gumballa i do wa. To przez pustkowa i doliny słyszę niedźwiedzi ryk. Taram przecież mig do Elmore.
Halo?
Wyruszam.
No cześć, co tam?
Co?
Halo?
Wyruszam w dal, wyruszam w dal, podróży tej nie. A chcę do Gumballa serca wziąć. Wyruszam w dal, wyruszam w dal. Na początek płuca dwa i sercu miłość na mnie zna. Ruszam w dal, wyruszam w dal. Coś mi żołądek lewa do Gumballa i dośpiewam. Przez Pustkowa i doliny spytanie niedźwiedzi ryk. Cześć! A! To koniec odcinka. No to pa pa pa.